Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Patrzycie na mnie i zastanawiacie się, co ten Taksuś taki zmarnowany. Ano, słuchajcie, przeziębiło mi się ostatnio, niestety jestem przeziębiony. E, mój głosik może być też zmodyfikowany przez to tak le leciutko, nie powiem, że tam wiecie mocno, że mutant, zaraz mówię po, nie wiem, po francusku nie i tak dalej, ale no ten głos jest troszeczkę inny, jak się jest przeziębionym, prawda? E, no i oczywiście do tego katar, czyli mów, słyszycie, jakbym mówił przez nos, za co przepraszam. Dzisiaj dam z siebie tylko dwieście procent, słuchajcie, nie trzysta, dziś tylko dwieście, no więc yy, wiecie. No dobra. Pierwsza rzecz, której szukamy, to przecież jest to. Musimy to, słuchajcie, wymienić, po, po, ponieważ na poprzednim odcineczku zrobiłem e, takiego małego faila przypadkowego, e, no i niestety, no. Słuchajcie, jest dziewiąta rano, w sobotę, e, za pięć godzin wrzucę wam ten odcineczek. No ale najpierw trzeba go nagrać, zrenderować, słuchajcie, obrobić i, i tak dalej, i tak dalej, no. E, teraz tak, e, walimy sobie ligówki, przejdźmy może już do rzeczy, nie będę wam się tutaj żalił na... O kurde, on był ze mną w drużynie, oj, przepraszam Joka, przepraszam, przypadkiem. Znaczy, nie spojrzałem, kurde. Dobra, nieważne Joka, wybacz, i tak nie spadniesz z tego... z tego czempiona, także nie masz się czym martwić. E, o, widzę tutaj ktoś ma plus tysiaczka, tak? Tylko że ja będę tego potrzebował akurat do, do takich celów. Ym, do takich celów, już, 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 gdzie to jest tutaj? O, i będę musiał X P K pokonać oczywiście e, z, e, z moimi rzutkami. Słuchajcie, mamy dzisiaj na odcinku wydawanie stu milionów monet. sto milionów, słuchajcie, uzbierałem to wszystko pięknie, ślicznie i gwarantuję, że dzisiaj wszystko sobie wydamy, rozdamy w statystyki i będzie po prostu rzeź, słuchajcie. No ale może najpierw, tak jak mówię, zajmę się, zajmę się tymi sprawami. Dobra, Dawidux. E, zaraz, za chwilę będę rozdawał, naprawdę. E, teraz tak, a właśnie, e, chciałem wam pokazać, bo jeszcze, słuchajcie, turniej tygodniowy. Jestem tutaj pięćdziesiąty ósmy, mam siedemset pięćdziesiąt tysięcy doświadczenia, tak? No a zobaczcie, na przykład tutaj Politura to już nie dogonię, za cholerę. No mogę jeszcze się w top dziesięć zmieścić i zobaczymy, e, czy to, e, czy to mi po prostu wyjdzie, tak? E, no dobra, pojedyneczek, e, możemy bić Walerię, spróbujmy. Spróbujmy, no typiara ma, no udało się, udało się. sto pięćdziesiąt honoru, dzięki wielkie. O, lecimy z kolejnym.
A, okej, dobra. E, broń zużana, rzucana zużyta, ale oczywiście to ta słabsza broń, więc możemy spokojnie ją zużywać i tutaj się nam nic nie stanie. Nielegalna jest, udało się ślicznie. No mam prawie czterdzieści tysięcy, no dobra, jeszcze dwa i pół tysiąca nam brakuje, tak? Yy, dobra, no a, ter a teraz z nim wygrałem, nie? Bez rzutek wygrałem, no to zarąbiście. No to zarąbiście, dobra, strzyga. E, Okej, słuchajcie, nie chcę wam naprawdę tutaj, wiecie, jakoś specjalnie e, was przedłużać i niecierpliwić, słuchajcie, wydajemy e, sto milionów na jednym odcinku, e, także widzimy się za chwilę, e, ja będę oczywiście pokazywał, jak e, je rozdaję, zaraz wracam.
Yeah. <clears throat> Hey. Man, I know that I can make it, well I think, cause I see success before my very eyes, but then I blink. But I think that I know just one day that some way I'ma make it. Sometimes I just don't think that I could take it. They say yeah, that that don't kill you, make you stronger. Patience is a virtue and all that shit.
With all that shit.
But I don't know if I could wait much longer. It'd probably be easier if I just quit. And I know that I've been feeling like a lost soul.
And I know.
No school, no teachers, no O's, no reefer. Sometimes I think that I should let it all go. I dropped my tape in October, swear I never fall though. But look, nah, cause I got fam and fans and plans and shit. I'm about to hit the road, hella nervous, should I cancel it? I got no plans to roll before my shows, but can I handle it? I always told myself that I would never be the man to quit. But fuck it, this track is bumping and it's got me bugging. That school is finished, but this music always taught me something. Uh, and I didn't do it all for nothing. This fucking shrink is talking to me like she's got or something. And don't tell me like I'm Slim Shady, y'all don't know where I've been lately. I'm high res, got your bitch talking about give me high res, that's my res. Y'all swear you know me like you raised me, y'all talking shit like it fazed me. I was immature, but that shit happened. Maybe I would stop if I quit rapping and give up. But I ain't no prostitute. You couldn't pay me to give fucks. Man, I know that I can make it, well I think, cause I see success before my very eyes, but then I blink. But I think that I know just one day that some way I'ma make it. Sometimes I just don't think that I could take it. They say yeah, that that don't kill you, make you stronger. Patience is a virtue and all that shit.
With all that shit.
But I don't know if I could wait much longer. It'd probably be easier if I just quit.
Yeah.
And I know that I'ma make it, well I think I might.
And I know.
At least that's what my family says, I'm hoping that they right. At least that's what my homies say, I'm hoping that they mean it. Got everybody talking about my future like they seen it. I put in years and years that I can't get back in time, but I still do it all again if I went back in time.
I would go back and rhyme every verse the same way, but I just hope in five years that I feel the same way. Bring your sleeping bags, cause the shit is so intense. Now rappers saying take a hike, but the game's a damsel in distress. And I think I might just save her and make the whole world notice. But what if I spend my whole life trying to save the wrong Lois? Instead of Lane, I get Griffin and realize that I don't need her. But my fam said I'm the guy, so motherfuck Peter. Who else is better? Go tell these kids that popping pills ain't cool. I'm on them, not cause I want them, but the doctor told me to. Supporters keep me alive, I can't thank you all enough. Y'all the only reason I ain't put this down and gave it up. So Man, I know that I could make it, well I think, cause I see success before my very eyes, but then I blink. But I think that I know just one day that some way I'ma make it. Sometimes I just don't think that I could take it. They say yeah, that that don't kill you, make you stronger. Patience is a virtue and all that shit. All that shit. But I don't know if I could wait much longer. It'd probably be easier if I just quit. And I know, and I know. Shit's been crazy as fuck lately, you know what I'm saying? I never thought music would get to the point where it actually fucking confused me, you know what I'm saying? I, I always, I always, I started, it started as a hobby. Everything was cool, everything was gravy. But you know what I'm saying? I got to the point where I'm second guessing myself. Just everything, you know what I'm saying? I, I fucking recently quit smoking, and smoking weed to me was an escape from reality. You know, people ask me, why you wanna escape reality, man? It's fucking, my life ain't, sh- it's, it's not shit, you know what I'm saying? You guys think it's a lot better than it is. Y'all envy mine. In reality, I fucking envy your life, you feel me? Doctors got me on all kinds of shit, fucking mad pills, A D H D, doesn't matter, but fucking got me on pills for depression. People, why, why you depressed, man? Dog, I, I be having the darkest thoughts in my head that I just wish would get out, you know what I'm saying? It's fucking scary. I don't know where this shit leads. I ain't gonna fucking retire at twenty-two and play golf. <laughs> Nah, but for real, even through all that shit, I keep pushing. Yeah.
Tak oto przez dwadzieścia minut rozdawałem statystyki. Ręka mnie już po prostu napieprza, powiem wam szczerze. Słuchajcie, wydaliśmy sto milionów. Teraz mogę śmiało powiedzieć, że jestem po prostu koksem. Jeśli chodzi o staty, to naprawdę jestem koksem. No i teraz już tu uu, będzie, będzie easy, słuchajcie, będzie easy. No, patrzcie. E, dobra, teraz tak, twoje bohaterskie czyny. Spójrzcie, czekają dwadzieścia cztery nagrody. No to lecimy. Za pierwszą sześć oponek. Za drugą przedmiot, trochę, trochę słabo z tym przedmiotem. Za trzecią osiem oponek. dziewięć punktów umiejętności. E, przedmiot znowu, niestety te przedmioty mogłyby się w ogóle nie trafiać. E, kolejne osiem oponek. I lecimy dalej, przedmiot. E, siedemdziesiąt tysięcy kasy, troszeczkę słabo, punkty umiejętności. Z tym dwieście tysięcy expa.
Dobra, lecimy dalej. sto piętnaście tysięcy, dziewięć punktów umiejętności, trzysta tysięcy expa. Dobra, lecimy dalej, lecimy spokojnie. sto trzydzieści tysięcy kasy, umiejętności, znowu trzysta tysięcy kolejne expa. E, dobra, jolo, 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 pojechali. E, poczekajcie. E, chyba jeszcze raz będzie exp, tak? E, to czekajcie, zanim to odbiorę, zmienię sobie zwierza na załóżmy... E, chociaż to w sumie bez różnicy, nie? Jak dla mnie. Załóżmy na tego sobie zwie-, e, odbiorę i słuchajcie, odbiorę teraz tą nagrodę. I spójrzcie, jaki mu level wbiliśmy. Trzy-, trzynasty od razu. I dwadzieścia oponek. Słuchajcie, no czterdzieści dwie oponki wpadły. czterdzieści dwie oponki wpadły, z powrotem zmieniam na swojego zwierza. I jeszcze sześćdziesiąt statystyk mam, e, do rozdania. E, sześćdziesiąt statystyk pójdzie na kondycję, ponieważ jej teraz potrzebuję troszeczkę, e, więcej. Ale słuchajcie, powiem wam szczerze, że jaram się, jaram się. Na pewno dużo wcześniej, e, udało nam się uzbierać te sto milionów niż na P L dziesięć, e, bo tam troszeczkę nam to zajęło, prawda? Miałem ponad trzysetny level, jak to wydawałem. No a teraz, teraz wcale tak nie jest, słuchajcie. E, na szczęście udało mi się szybciej uzbierać, e, byłem sprawniejszy, lepszy, więc, e, mogę być naprawdę z siebie dumny. No nareszcie, nareszcie można by rzec. E, i naprawdę cieszę się, że się w końcu udało. Dobra, jeśli chodzi o ranking, o turniej tygodniowy, to jestem... No, który jestem? No drugi, no, no drugi, no, no wiecie, no, czasem się jest drugim, prawda? No o pierwsze miejsce będzie raczej ciężko powalczyć, ponieważ tam to już, już wiecie, jak to bywa z nimi. E, ale, ale słuchajcie, poczekajcie, przecież możemy jeszcze zrobić taki myczek, e, ponieważ y, jest jeszcze misja. Y, ile mam już łącznie? czterdzieści cztery procent. Jest taka misja na łącznych statystykach, tak? E, dobra. St-, e, punktów umiejętności, właśnie. cztery tysiące łącznie na wszystkich muszę mieć. Da się, uda mi się to zrobić? Jak myślicie? Tylko że to mi łącznie odejmuje, tak? A to tego bym nie chciał raczej. Dobra, niech będzie. E, teraz tylko w siłę przypakować trochę. Dobra, co mi jeszcze da sto pięćdziesiąt siły stąd? Czy coś mi da stąd sto pięćdziesiąt siły? Tak, tak, to jest to. I już, słuchajcie, lecimy z kolejnym. dziewięć punktów umiejętności kolejnych, dobra. E, w-, tak, tak, tak. Teraz bym musiał, słuchajcie, e, bo jest jeszcze pewnie na pięć tysięcy punktów umiejętności, prawda, misja? E, czy jest, czy jest? Zaraz poszukam jej. E, to będzie w bohaterze. E, czy, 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 tak, pięć tysięcy mamy. E, a ja jestem w stanie chyba to zrobić, tylko coś mi musi odejmować, e, tego.
Musi mi coś odejmować. Poczekajcie, zrobimy tak, odświeżę sobie tutaj. Coś, co odejmuje mi... Nie, to też nie. O, prawie, prawie. Wow! Towarzysz! O, biorę go. Co sobie będę żałował? Co sobie będę? Dobra, czekajcie. Jeszcze raz. Yy, coś, co odejmuje mi... O, tutaj już by było lepiej, tak? Z tym. Yy, a, możemy, słuchajcie, jeszcze przecież atakować w tym. Bo nie wiem, czy się uda. No dobra, może pięciu, słuchajcie, tysięcy to na razie nie próbujmy. Najwyżej gdzieś tam e, na czasie zrobię, na dniach, słuchajcie, spokojnie. Na pewno, e, na pewno nam się uda. E, dobra, wracamy oczywiście do naszego towarzyszka. A, czekajcie, teraz to troszeczkę się zmieniła nam postać rzeczy. E, ale nie, wiecie co, zrobimy tak. Zostawię sobie tylko te epickie itemy, bo wydaje mi się, że one będą ciut lepsze. Albo nie, sprzedam wszystkie, sprzedam wszystkie i to, co nam się trafi w tych, w zadankach nadzwyczajnych, to wtedy to użyjemy, słuchajcie. I to będzie miało jakiś sens. E, tak, słuchajcie, pięćdziesiąt jeden oponek na moim koncie. E, statystyki prezentują się następująco i powiem wam szczerze, że jestem z nich naprawdę dumny. Naprawdę dumny, cieszę się, że tyle mi się udało tutaj e, wbić wszystkiego i teraz, teraz będzie już tylko e, gładko. E, dobra, tutaj Yakuza na przykład czterdzieści, czterdzieści cztery tysiące, słuchajcie, jestem od nich teraz e, lepszy. E, co daje mi to, słuchajcie, że, że po prostu podskoczę w ranku, tak? I to sporo, na przykład e, no tutaj dobrze było, żeby udało mi się, słuchajcie, top jeden mieć, ale tutaj Politur widzę trzyma, trzyma formę, ale jak się zmieszczę w top trzy będzie super, ponieważ za pierwsze miejsce jest, słuchajcie, siedemdziesiąt pięć oponek, za drugie miejsce jest sześćdziesiąt oponek z tego co kojarzę, dobrze mówię? sześćdziesiąt oponek, za trzecie jest czterdzieści pięć bądź pięćdziesiąt, czterdzieści jednak oponek, no a za od do dziesiątego załóżmy tam też jest jakieś tam, e, tam drobna, dwadzieścia oponek, tak, to już, to już jest, no niewiele, niewiele to już jest, no ale e, jest coś takiego, jest, to jest możliwe, tak? E, dobra, tutaj oczywiście wszystkie to robię, ale powiem wam szczerze, że tego nie ma sensu robić, nie wiem po co to wprowadzono, jak dla mnie to jest jakiś po prostu e, shit kompletny. E, dobra, pozdrawiam całą swoją drużynę. Gabryś, zejdź, bo na green screenie stoisz. Gabryś, nigdy nie wchodź jak nagrywam tutaj, na, na te zielone pole, dobra? E, teraz tak, e, robimy może zadanka nadzwyczajne najpierw, porobimy wszystko, żeby tutaj jeszcze wiadomo, expik troszeczkę poleciał. E, ponadto, słuchajcie, dzisiaj e, cały dzień będę leciał na, e, w zmyśle bohatera.
E, czy, czy nie mogę robić zadań nadzwyczajnych? Nie, dopiero za sześć godzin. Dobra, to może ja już je zrobię sobie po prostu sam potem. E, zróbmy tak. E, a teraz spróbujemy Spróbujemy no wbić te pięć tysięcy umiejętności jakoś. Może się, może mi jakoś wyjdzie. E, bo teoretycznie to tak. Dobra, odświeżymy. Tutaj tak. To mi dojedzie. Dobra, to mi daje siły. Okej, ja to biorę. Ym, tu nie. Nie, bo daje inteligencji. To też mi daje siły. Dobra, mam cztery tysiące siły z tym. Poczekajcie, i czy mi wystarczy teraz? No... sześćset wziąć... Oj, nie wiem, nie wiem, czy mi wystarczy. Możemy zrobić jeszcze tak, że ja tutaj spróbuję, załóżmy, odwirować i może jakoś fajnie mi się odwiruje, co? Dobra, odwirowało mi się na siłę. To w sumie fajnie. Eee, no i mamy tak. No mogłoby starczyć, ale to by było naprawdę ciężkie, żeby mi to, żeby mi to siadło. Bo spójrzcie, no tutaj miałbym teraz... Okej, okej, jest pięć tysięcy siły. Teraz tak, y, to mi odejmuje inteligencji, super, super. I teraz... No nie, nie starczy. Nie starczy. Nie starczy, słuchajcie, z itemkami tak naprawdę jestem po prostu dobry, bo te itemki wiadomo, e, setówki dają mi naprawdę tutaj wiele. Czyli nie starczy mi niestety, na pięć tysięcy statystyk na każdy mi nie starczy. No ale e, to nic, nie przejmujemy się tym. E, teraz tak, e, słuchajcie, dzisiaj będzie naprawdę walka. Dzisiaj będę musiał zrobić wszyściutkie misje, e, ale oczywiście na początku może treningi. Treningi, ja zawsze lubiłem treningi i zawsze je będę lubił i wiecie. E, tak czy inaczej, e, no jestem dumny, że jestem drugi w topce. E, o top jeden już będzie naprawdę ciężko walczyć, no ale... Nie od razu, żebym zbudowano, słuchajcie. Zapraszam was już chyba na kolejne odcineczki. Dzisiaj nie będziemy czytać wiadomości, ponieważ te sto milionów, słuchajcie, to było po prostu sto milionów i trzeba było je wydać na hubs i trzeba to było zrobić naprawdę porządnie. E, em, chociaż teraz tak, no sz-, szkoda z drugiej strony, że nie zrobiliśmy zadań nadzwyczajnych. Niestety, wybaczcie, jest to moja wina. E, no ale dzisiaj myślę, że możecie być ze mnie, e, dumni, jeśli chodzi o to, słuchajcie. E, no i ja teraz na pewno wbiję gdzieś tam wyżej do, e, topki się, ponieważ mam, e, dużo lepsze statystyki. Zresztą to chyba widać. Zapraszam was na kolejne odcineczki. Na następnym odcineczku już spokojnie będziemy czytać ko-, e, wiadomości i tak dalej. Do zobaczyska, Taksi Z R T, kocham was!